Jeżeli nie macie chęci smarować się parafiną, która jest otrzymywana z ropy naftowej, a za to chcecie postawić na oleje roślinne, które oprócz tego, że mają świetny poślizg na skórze, to także mają właściwości pielęgnacyjne, to zapraszam do tego zestawienia. Nie tylko ważne jest to, co nakładamy na swoją skórę twarzy, ale także to, co nakładamy na nasze ciało. Tak więc przy takiej tematyce walentynkowej postanowiłam zebrać Wam produkty, które są z dobrym składem i po które możecie śmiało sięgać, jeżeli będziecie potrzebować czy to olejku do masażu, czy żelu intymnego. Przeanalizowałam produkty dostępne w Hebe oraz w Rossmannie i wybrałam te najlepsze, które mają naprawdę fajne składy i które mogę Wam tutaj polecić. Również niezwykle ważny jest skład żelów intymnych czy lubrykantów, o czym myślę, że zdarzy nam się zapominać, ale pamiętajmy, że skóra w miejscach intymnych jest ekstremalnie, ekstremalnie wrażliwa, tak więc bardzo ważne jest, aby takie żele były bez żadnych drażniących składników alergizujących czy mocnych konserwantów i właśnie dzisiaj Wam takie przedstawię. Ok, będę już zaczynać i też będę bardzo konkretna i będę po prostu mówić króciutko i szybko, a żebyście mogli tutaj fajnie sobie te produkty przejrzeć. Tutaj mam telefon, więc mogę co jakiś czas zerkać w tym kierunku, ponieważ mam tutaj właśnie całą listę. I ok, zaczynamy od pierwszej pozycji. Teraz przedstawiam Wam olejki do masażu, które znajdziecie w Hebe. I pierwszą moją propozycją jest olejek od marki Kneipp i nazywa się on Bioolejek do ciała. Jest to mega prosta kompozycja. Mamy tutaj do czynienia z mieszanką olejów roślinnych. Ogromnym plusem jest to, że dwa oleje roślinne są tutaj certyfikowane z upraw ekologicznych, tak więc jak najbardziej jest to na plus. I te oleje certyfikowane to jest krokosz bawierski oraz oliwa z oliwek. Jest także olej z grejpfruta oraz słonecznikowy. Bardzo ładna, prosta, super mieszanka i jest ona za 24 zł przy 100 ml. Fajna propozycja. Kolejną propozycją jest olejek do masażu od marki Fergio Bellagio. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. I to jest także bardzo proste, a jednocześnie bardzo fajne, ponieważ produkt bazuje na oleju słonecznikowym, ale do tego mamy kilka ekstraktów, m.in. z chili, z kawy, cynamonu, imbiru, kasztanowca oraz pomarańczy. Naprawdę bardzo fajna mieszanka. Cena także jest naprawdę fajna, bo za 200 ml płacimy 17 zł, także super propozycja. Kolejna propozycja nie jest tak stricte do masażu, ale jest to olejek do ciała, do pielęgnacji ciała i jest to Lirene, ujędrniający olejek do ciała. I to jest produkt o tyle fajny, że ma naprawdę sporo olejów, m.in. sojowy, konopny, awokado, ryżowy, jaśminowy, ale w tym także mamy naprawdę mnóstwo ekstraktów. Składowo wszystko jest jak najbardziej super, więc to może być taki produkt dwa w jednym. Jednocześnie możemy mieć produkt do pielęgnacji ciała, Ale także od czasu do czasu może nam posłużyć do masażu, tak więc jak najbardziej. I tutaj cena także jest przyjemna, 22 zł za 100 ml. Więc to są takie trzy propozycje naprawdę, naprawdę bardzo fajne, zarówno składowo, jak i cenowo. Ale teraz jeszcze chcę Wam pokazać kolejny. Jest to olejek z marki Nacomi, olejek do ciała nawilżający. I tutaj mamy mieszankę oleju winogronowego, sojowego, słonecznikowego oraz arganowego. Cena 27 zł za 150 ml. I jeszcze jest druga propozycja właśnie od tej samej marki, czyli marki Nacomi. I jest to coś bardzo ciekawego, ponieważ jest to świeca i jednocześnie jest ona masłem do ciała, czyli zapalamy sobie świecę, która także ma fajny zapach. I pod wpływem tego rozgrzewania się świecy także rozgrzewa nam się fajnie i roztapia masło shea, które możemy zaaplikować na skórę. Jest to taki niecodzienny, unikatowy, dość fajny sposób i może być takim fajnym urozmaiceniem. I tutaj w przypadku tego produktu mamy masło shea, olej kokosowy oraz olej eteryczny z neroli, także składowo wszystko jest w porządku. I mam dla Was już ostatnią propozycję z Hebe i to jest od marki Organique Natural Moments. I tutaj w składzie tego olejku mamy właściwie tylko olej słonecznikowy, tak więc jeżeli chodzi o takie zestawienie, to dałabym ten olejek tak naprawdę na ostatnim miejscu, bo te wcześniejsze olejki są fajniejsze, mają fajniejsze składy, a cenowo także są bardziej przyjazne, ale tutaj Wam daję w razie czego, w razie gdybyście byli w drogerii i chcieli wiedzieć, czy ma dobry skład, to jak najbardziej. Ok, teraz czas na polecenie olejku do masażu z Rossmanna. I pierwszym produktem, o którym chcę Wam wspomnieć, to jest olejek do masażu od marki Manufaktura Piękna. To jest marka, która od dość niedawna pojawiła się właśnie w Rossmannach. I to jest orientalny olejek do masażu. I tutaj w składzie mamy olej sezamowy, olej migdałowy, olej winogronowy, także mamy dodatek zapachu. Cena 29 zł za 100 ml, także jak najbardziej wszystko w porządku. Tutaj z tej marki jest chyba kilka rodzajów olejku do masażu, jest jeszcze cytrynowy olejek i ten troszkę bardziej polecam, ponieważ on nie ma dodatku kompozycji zapachowej, a to zawsze jest na plus, chyba że zależy właśnie Wam na takim wyczuwalnym zapachu, no to wtedy nie. Kolejna moja propozycja to jest w zasadzie surowiec kosmetyczny i mamy tutaj markę BotanicaPharma i to jest olej migdałowy, który jest czystym olejem migdałowym tłoczonym na zimno. I jak najbardziej takie coś może się super sprawdzić do masażu, zwłaszcza jeżeli bardzo często się masujecie i potrzebujecie fajnego natłuszczenia skóry, to tutaj mamy 250 ml, są też buteleczki 500 ml, więc jak najbardziej to też będzie fajny wybór, ale pamiętajcie, że to po prostu jest czysty olej, więc on nie będzie miał tutaj żadnego zapachu ani innych takich jakichś fajnych dodatków. I jeśli chodzi jeszcze o takie oleje, to także mogę Wam polecić olej kokosowy od marki Be Organic. On także jest tłoczony na zimno, pochodzi także z ekologicznych upraw, mamy 250 ml za 40 zł i to także jest w przypadku, kiedy po prostu potrzebujecie sam olej do masażu. Olej kokosowy ma zapach lekko kokosowy, jednocześnie jest mega tłusty i bardzo dobrze natłuszcza skórę i super się sprawdza do masażu.
I kolejne polecenie, które jest w bardzo korzystnej cenie, to jest od marki Wellness Beauty i ten olejek nazywa się Balance of Ayurveda, olejek do ciała i masażu. I w tym olejku mamy olej słonecznikowy, rycynowy, ryżowy. Oprócz tego także mamy dwa ekstrakty ze słonecznika oraz z kwiatu lotosu, jest także dodatek kompozycji zapachowej i tutaj mamy 150 ml za 10 zł, także naprawdę bardzo korzystne. Więc jeśli szukacie czegoś niskobudżetowego, to ten olejek także jak najbardziej składowo jest w porządku. To, co mogę Wam jeszcze polecić, to są oleje roślinne, po prostu takie czyste, tak jak Wam wcześniej pokazywałam. I tutaj na przykład marka Venus Nature ma różne oleje, na przykład olej z owoców awokado. I co prawda to są mniejsze buteleczki, na przykład 50 ml, ale jeżeli chcecie, zależy Wam na czystym oleju, na przykład właśnie z awokado, który naprawdę świetnie się sprawdza, zwłaszcza do cery suchej, to wtedy także one się super sprawdzą do masażu, bo czyste oleje, zwłaszcza takie tłuściejsze jak awokado, także mają super poślizg i naprawdę fajnie się do tego sprawdzają, więc jak najbardziej po takie oleje też możecie sięgać. Ok, przejdźmy teraz do żelów intymnych oraz lubrykantów. Wszystkie, które pokażę, bazują na wodzie i pamiętajcie też, że olejów, czyli na przykład takie olejki do masażu, nie stosujcie w momencie, kiedy macie prezerwatywy lateksowe. Nie można tych rzeczy razem łączyć, więc tutaj przypominam Wam i uprzedzam. Natomiast tutaj te żele intymne właśnie są na bazie wody i także zawsze przeczytajcie na opakowaniu, co i jak stosować, z czym należy, z czym nie należy. Ogólnie tutaj z tymi produktami było dość ciężko, ponieważ większość z nich nie ma składów na opakowaniach, niestety, więc musiałam napisać do kilku marek w momencie, kiedy nie było składów i poczekać na ich odpowiedzi, aby mi wysłali dokładne składy. Niektóre produkty miały na opakowaniach, ale szło to troszkę ciężej. Tak czy siak na szczęście mam tutaj Wam do polecenia kilka produktów. Pierwszy z nich nazywa się Hello Love i to jest krem intymny na bazie wody, zawiera 90% składników pochodzenia naturalnego. Składowo tutaj absolutnie wszystko jest jak najbardziej na tak. Mamy wodę, kwas mlekowy, kwasek cytrynowy, mamy także konserwant, który jest naprawdę bardzo fajny i bezpieczny, także wszystko jest jak najbardziej na tak w tym produkcie. Kolejna propozycja to jest żel intymny od marki Durex i tutaj jest taka linia Naturals i wszystkie trzy, które są dostępne w tej linii, mają jak najbardziej bardzo fajne i naturalne składy, mogę Wam to polecić. W składzie mamy głównie wodę, glicerynę, mamy także inolinę czy też oligosacharydy, mleczan potasu, jak najbardziej wszystko w porządku. Kolejna moja propozycja jest od marki Preventivo i to jest rozgrzewający żel nawilżający. On występuje chyba w dwóch opakowaniach, bo widziałam go w niebieskim, ale także w żółtym.
I jeżeli ma napisane rozgrzewający żel, to ten jest jak najbardziej składowo w porządku i można po niego sięgać. Bardzo fajny skład, mamy tutaj znowu wodę, glicerynę, czy też mamy sodium laktatę, które bardzo fajnie nawilża skórę. Mamy także alantoinę, więc naprawdę tutaj jest bardzo ładnie. Ok, i mamy już ostatnią propozycję, jest ona od marki Unimil i tutaj także jest taka seria Natural i składowo jak najbardziej tutaj wszystko jest ok. Mamy wodę, glicerynę, czy też kwas hialuronowy, czy guma ksantanowa, więc składowo także jak najbardziej i można po ten produkt sięgać. Ok, więc to by było wszystko. Mamy w sumie 4 propozycje naprawdę dobrych żelów intymnych, które mają bardzo fajny, naturalny skład i one wszystkie były dostępne w Rossmannie, nawet w takim mniejszym, byłam w takim mniejszym i nie było problemu, więc to jest naprawdę bardzo fajne, że mamy nawet wybór i w takich produktach. A jeśli korzystacie z takich produktów, to warto naprawdę wybierać właśnie te z naturalnym składem, bo unikniemy przeróżnych podrażnień czy innych niemiłych historii, więc jak najbardziej jest to bardzo dobra opcja. Ok, to chyba by było wszystko. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik naprawdę Wam się przyda. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o takiej tematyce, czy fajne są to polecenia. No i co? Życzę Wam miłego weekendu, buziaki dla Was.